Dzień dobry wieczór, witajcie w Osnowie. W ostatnim odcinku zakończyłem to w ten sposób, że przedstawię Wam teraz, jak używać abilities, ale pomyślałem sobie, że zanim przejdziemy właśnie do tego elementu gry, no musielibyśmy się dowiedzieć, jak w tą grę wygrać. No wiadomo, gra jest grą na punkty, czyli będziemy tutaj starali się zdobywać punkty zwycięstwa. No i tutaj właśnie w tym materiale chcę Wam pokazać, skąd te punkty zwycięstwa będziemy mogli pozyskiwać. Należy zwrócić uwagę na to, że pomimo tego, że na przykład Spearhead jest nazywany taką uproszczoną wersją tej gry, to tam zdobywanie punktów zwycięstwa odbywa się troszeczkę inaczej. Jest to opisane w zasadach Spearhead, czyli no przede wszystkim dostajemy inaczej punkty za realizowanie Battle Tactic, inaczej inne punkty będą też za kontrolowanie obiektywów. No ale dobrze, przejdźmy teraz do tego, co możemy zrobić w Age of Sigmar, żeby wygrać tą grę. Aby zdobyć punkty, musimy w grze kontrolować obiektywy. Jest to jedno ze źródeł zdobywania punktów. Te obiektywy, one w zależności od battle planu, który będziecie rozgrywać, będą na planszy oznaczone właśnie takimi złotymi kulami, powiedziałbym, bo to taka trójwymiarowa przestrzeń, złotymi kulami i na tych kulach będziemy kładli po prostu znaczniki obiektywu. Istotną rzeczą jest to, że w przeciwieństwie do poprzednich wersji gier, czy na przykład tego, co znacie z Warhammera 40 000, zakres kontroli obiektywu tutaj działa troszeczkę inaczej. Każdy oddział, właściwie każdy model posiada coś takiego jak zasięg walki, czyli jak widzicie tutaj ten oddział tworzy taką nieregularną przestrzeń wokół siebie, która jest liczona w ten sposób, że odliczamy po prostu 3 cale od krawędzi modelu i tworzymy, te 3 cale wyznaczają, no może nie promień, bo promień musiałby być od środka, ale wyznaczają obszar, który jest okręgiem i ten obszar po prostu jest tak zwanym zasięgiem walki, czyli combat range to się nazywa po angielsku. No i w tym combat range będą mogły znaleźć się jednostki, z którymi będziemy walczyli, ale też będą znajdowały się właśnie obiektywy, czyli punkty, które będziemy chcieli zdobywać poprzez kontrolę obiektywów.
No dobrze, no to jak w takim razie sprawdzamy to, czy kontrolujemy jakiś cel, czyli objective? Na początku pierwszej rundy bitwy i na końcu każdej tury należy wykonać następującą sekwencję dla każdego celu w kolejności wybranej przez aktywnego gracza. Zaczynając od aktywnego gracza, każdy gracz określa wartość Objective Control każdego z kontestowanych celów, które zajmuje dana jednostka. Wartość kontroli jednostki jest połączoną charakterystyką kontroli wszystkich modeli, które należą do jednostki, której modele kontestują cel. Niektóre zdolności modyfikują cechę Objective Control jednostki, ale nie można jej zmniejszyć bardziej niż po prostu do wartości 1. Istotną rzeczą jest to, że jeżeli by się zdarzyła sytuacja, w której jakiś oddział ma w swoim combat range'u dwa różne obiektywy, no to w tej sytuacji gracz musi zdecydować, który obiektyw jest kontrolowany przez ten oddział. Żaden oddział nie może po prostu kontrolować dwóch obiektywów. Jeżeli nastąpi taka sytuacja, że na przykład mielibyśmy taką sytuację, że jeden i drugi gracz właśnie będą jakieś dwa obiektywy kontestowali w tym samym czasie, no to zaczynamy od gracza aktywnego i on ustala, który obiektyw jego oddział kontroluje i dopiero jego przeciwnik w tym momencie, czyli ten drugi gracz w turze, będzie ustalał, które obiektyw kontroluje jego oddział. No to jest o tyle istotne, że może się zdarzyć, że jakiś obiektyw będzie kontrolowany przez więcej niż jedną naszą jednostkę, no i tam mamy jakąś oczywistą przewagę, a w drugiej sytuacji możemy kontestować to tylko jedną jednostką, gdzie przeciwnik na przykład może mieć przewagę, no i tutaj musimy tą kwestię ustalić i rozstrzygnąć. Każdy gracz sumuje wynik kontroli, czyli właśnie wartość Objective Control wszystkich swoich jednostek kontestujących dany cel. Czyli jeżeli jakiś cel jest kontestowany przez więcej niż jedną jednostkę, możemy ją nazwać również oddziałem, jest to wynik, który musimy zsumować i to jest wynik kontroli armii nad tym konkretnym celem. Gracze porównują swoje wyniki kontroli armii dla danego celu. Jeśli wynik jednego gracza jest wyższy, gracz ten uzyskuje kontrolę nad tym celem, a gdy gracz uzyskuje kontrolę nad danym celem, pozostaje on pod jego kontrolą do czasu, aż przeciwnik nie przejmie nad nim kontroli, czyli do końca następnej tury, czyli na przykład w turze przeciwnika, załóżmy mamy pierwszą turę, udało nam się przejąć kontrolę nad jakimś obiektywem na koniec naszej tury, no i następuje tura drugiego gracza i on na koniec swojej tury, na skutek działań, które podjął, przejął kontrolę znowu nad jakimś obiektywem. No i to tak będzie takie troszeczkę, no przede wszystkim walka o to właśnie, o te obiektywy, żeby je kontrolować.
Jeżeli będziemy kontrolować jakiś obiektyw, no to zazwyczaj tą zasadę, ile punktów zdobędziemy, będzie określał battle plan, według którego będziemy grali i to może być różne. Ale podstawowa wartość taka, powiedzmy na zasadzie, kiedy przygotowujemy bitwę taką ad hoc, bez żadnych tam jakichś specjalnych dodatkowych zasad, no to mamy tutaj właśnie punktację, która mówi, że zdobywamy 2 punkty zwycięstwa, jeżeli kontrolujemy przynajmniej jeden obiektyw, czyli jeden cel. Zdobywamy 2 punkty zwycięstwa, jeśli kontrolujemy 2 lub więcej celi, czyli w tym momencie, czy celów właściwie powinno się powiedzieć, czyli w tym momencie chodzi tu o to, że kontrolujemy jeden cel, dwa lub więcej, czyli na przykład do 3 celów i to jest dodatkowe 2 punkty, czyli łącznie już teraz zdobylibyśmy 4 punkty i zdobywamy 2 punkty zwycięstwa, jeśli kontrolujemy więcej celów niż przeciwnik, czyli jeżeli my kontrolujemy na przykład 2 cele, nasz przeciwnik kontroluje tylko jeden cel, no to spełniamy właśnie ten trzeci warunek, czyli kontrolujemy więcej celów niż nasz przeciwnik. No i jesteśmy w stanie podczas jednej rundy zdobyć do 6 punktów zwycięstwa. Kolejnym źródłem punktów zwycięstwa jest realizacja Battle Tactics. Battle Tactics to są takie specjalne zadania, które staramy się zrealizować podczas bitwy. No i za ich realizację uzyskamy po prostu dodatkowe punkty zwycięstwa. Podczas bitwy każdy gracz może zdobyć dodatkowe punkty zwycięstwa, realizując taktyki bitewne raz na rundę na początku swojej tury. Gracz używa takiej specjalnej zdolności, która nazywa się Tactical Gambit. Tutaj macie ją po prawej stronie pokazaną. Tutaj mamy Tactical Gambit. Nie można, i tak, <laughs> czyli tak, używa tej Tactical Gambit i robi to w ten sposób, że na początku tury wybiera jedną taktykę, którą będzie chciał zrealizować do końca tej tury. I tutaj nie ma informacji na temat tego, czy musimy ujawniać tą taktykę. Myślę, że ona powinna być tajna. Przynajmniej nie znalazłem takiej, nie znalazłem tu nigdzie informacji, że musimy ujawniać tą taktykę. Po prostu wybieramy taktykę, zaznaczamy sobie ją tam gdzieś odpowiednio, żeby było uczciwie i staramy się ją zrealizować do końca naszej tury. Taktyki bitewne są wybierane przy użyciu zdolności Gambit taktyczny, czyli tutaj właśnie mamy ten Tactical Gambit. Na początku tury gracze i są realizowane na jej końcu, czyli to, co właśnie przed chwileczką powiedziałem. Nie możemy użyć tej zdolności, jeśli w poprzedniej rundzie rozgrywaliśmy turę jako drugi, a w bieżącej rundzie jesteśmy pierwsi. No to czyli Pamiętajcie, znaczy tu jeszcze o tym nie mówiłem, no ale gdzieś tam w kolejnych odcinkach na pewno o tym powiem. Każda runda rozpoczyna się od rzutu roll-off, w którym będziemy starali się ustalić, kto będzie miał priorytet, czyli kto będzie tym graczem pierwszym w danej turze, czyli tym, który będzie rozpoczynał rundę. No i teraz, jeżeli na przykład nastąpi taka sytuacja, że gracz, który był jako drugi w danej rundzie, w następnej rundzie rzuci roll-off wysoki i pokona swojego przeciwnika i przejmie inicjatywę, no to w tej sytuacji ma niejako dwie tury pod rząd będzie rozgrywał, co jest bardzo dużą przewagą podczas takiej bitwy. No i to w tej sytuacji on jest w jakiś sposób ukarany tym, że on nie będzie mógł w tym momencie realizować taktyki bitewnej. Czyli to, że zwyciężymy rzut roll-off, niekoniecznie musi nas skłaniać ku temu, że będziemy chcieli być pierwsi w danej rundzie. No bo tutaj mamy wiele wyborów taktycznych, które musimy przemyśleć. No bo jeżeli mamy oddział przeciwnika, który jest osłabiony i mamy szansę, żebyśmy ten oddział dobili, no to może warto w tym momencie przejąć inicjatywę i kontynuować niejako swoją poprzednią turę kolejnymi atakami, które wypłacimy temu przeciwnikowi. No ale z kolei też możemy wziąć to bardziej na zimno i pomyśleć sobie, no tak, ale tu mam taką taktykę, która mi przyniesie punkt zwycięstwa, bo zabicie tego oddziału, owszem, przyniesie korzyść na polu bitwy, ale niekoniecznie przyniesie mi punkty zwycięstwa. No i tutaj <laughs> zaczynają się takie właśnie taktyczne rozkminy, bo może akurat jak zniszczymy jakiś oddział przeciwnika, no to przejmiemy kontrolę nad obiektywem, czyli na koniec tury tego pierwszego gracza i tak będziemy mieli kontrolę nad danym obiektywem i dzięki temu będziemy mogli zdobyć jakieś punkty zwycięstwa. No, jest to dużo taktycznych wyborów, które pomimo takiej prostej decyzji być pierwszym czy drugim, mogą powodować wiele konsekwencji w tą czy w inną stronę. Dlatego to jest ważne, żeby to sobie dokładnie przemyśleć i przekalkulować, czy warto, czy nie warto. No i dobrze, no ale już wybraliśmy tą taktykę, załóżmy, że jednak nie spełniliśmy tego drugiego warunku. No i w momencie, kiedy wybieramy taką taktykę, no to każda taktyka bitewna jest warta 4 punkty zwycięstwa, czyli jest to dużo, bo to jest tak, jakbyśmy przejęli co najmniej dwa obiektywy lub więcej. No i w tej sytuacji mamy 4 punkty zwycięstwa. No, jest to głęboko taktyczne, <laughs> trzeba przemyśleć sytuację, w którym momencie warto być pierwszym, a w którym nie być pierwszym. I właśnie, czy jestem w stanie zrealizować jakąś tą moją Battle Tactics, czy jednak nie.
No i tutaj przygotowałem Wam opis takich podstawowych, ponieważ w zestawie w samej instrukcji gry istnieje coś takiego, co się nazywa uniwersalne Battle Tactic i to może realizować każda armia. One są takimi podstawowymi battle tacticami, które są przeznaczone po prostu dla wszystkich i dostępne dla wszystkich. No i tutaj mamy Do Not Wear, Waver chyba, Do Not Waver, tak to się chyba to nazywa. Nie można się załamywać na żadnym froncie, nie poddawaj się, trzymaj się, trzymaj wroga na dystans. No i tutaj ta taktyka wymaga od nas tego, abyśmy, jeśli walczyły w niej co najmniej dwie przyjazne jednostki, żadna z nich nie została zniszczona. Czyli jest taka, powiedzmy, dosyć lightowa taktyka. Wystarczy, że dwie nasze przyjazne jednostki będą walczyły w tej turze, czyli dojdzie do walki z przeciwnikiem, no to w tej sytuacji i nie zostaną one zniszczone, bo tutaj bardziej chodzi o walkę wręcz chyba. Nie wiem, czy to sobie dobrze tutaj przetłumaczyłem. To fight. Myślę, że chodzi o walkę wręcz. No to w tej sytuacji udaje nam się to zrealizować na koniec naszej tury. Slay the Entourage, czyli mamy odsłonięcie dowódcy wroga poprzez zniszczenie członków jego osobistej gwardii. Wybierz jednostkę z regimentu wrogiego generała. Ukończysz tę taktykę bitewną, jeśli ta jednostka zostanie zniszczona w tej turze. No nie jest to proste, na pewno nie jest to taktyka, którą możemy zrealizować w pierwszej rundzie, bo naprawdę musielibyśmy mieć niesamowicie niszczycielską broń i zasięg tej broni, żeby taki oddział generała zniszczyć. No ale zakładam, że od drugiej czy od trzeciej tury ta taktyka jest jak najbardziej realna, ponieważ już jakiś oddział może być nadgryziony, poraniony i osłabiony i w tej sytuacji taki oddział wybieramy sobie za cel, żeby po prostu dokończyć dzieła. Atak na dwóch frontach, dziel i zwyciężaj, podchodząc do wroga z dwóch kierunków. No i tą taktykę kończymy wtedy, jeśli kontrolujemy dwa lub więcej celów na polu bitwy, czyli ona jest powiązana z obiektywami, no ale nie mogliśmy ich kontrolować na początku tury, czyli są takie dwa nowo zdobyte obiektywy, a przynajmniej jeden z nich był kontrolowany przez przeciwnika na początku twojej tury. Czyli staramy się przejąć przynajmniej jeden punkt, który był kontrolowany przez przeciwnika, a drugi może być takim luźnym punktem, który gdzieś na polu bitwy się znajduje. No tutaj to też trzeba się przygotować na to, że to nie jest nic, co zrealizujemy w pierwszej turze, znaczy w pierwszej rundzie. Na pewno nasze jednostki muszą wyjść na stół dalej i gdzieś tam dopiero wtedy będziemy mogli taką Battle Tactic zrealizować. No, nie wiąże się to, niekoniecznie wiąże się to z walką z tym przeciwnikiem, bo wystarczy, że wejdziemy na jakiś obiektyw, gdzie będziemy mieli wyższy po prostu wartość Objective Control i wystarczy tyle, nie musimy pokonać przeciwnika, który znajduje się na tym obiektywie, no ale w tej sytuacji jest to dosyć ciekawe. Myślę, że od drugiej do trzeciej tury można by było spokojnie to zrealizować. Zabezpiecz przyczółek na terytorium wroga, czyli wybierz element terenu znajdujący się w całości lub częściowo, czyli w wholly within lub within na terytorium wroga i w całości poza terytorium, poza twoim terytorium. Tutaj chyba sobie za dużo wpisałem, dobrze, poza twoim terytorium. Generalnie chodzi o to, że nie może to być w naszej strefie rozstawienia po prostu obiektyw. Znaczy nie obiektyw, przepraszam, tylko teren, który będziemy starali się przejmować. I ukończysz tą taktykę bitewną, jeśli kontrolujesz ten element terenu na koniec swojej tury. Czyli widzicie, możemy kontrolować nie tylko same obiektywy, ale też tereny, które są na polu bitwy rozstawione. No i to też jest tak, że kontrolowanie terenu to jest to, że ten teren znajduje się w zasięgu naszych jednostek. Oczywiście mamy tutaj to takie dookreślenie, że jest wholly within albo within, czyli tak naprawdę wystarczy, że troszeczkę na niego nachodzimy naszym combat range'em i w tej sytuacji ten obiektyw jest już do nas kontestowany, czyli jest przez nas kontrolowany. No i wtedy oczywiście tak samo obliczamy sobie Objective Control jednej armii, drugiej armii i sprawdzamy, czy faktycznie mamy nad tym obiektywem kontrolę. Seize the center, czyli mamy zabezpiecz silną pozycję centralną, w której twoje siły będą mogły dyktować przebieg bitwy. Wykonujesz tę taktykę bitewną na koniec swojej tury, jeśli dwa lub więcej przyjaznych jednostek znajduje się w promieniu 3 cali od centrum pola bitwy i nie jest uwikłane w walkę, czyli nie walczy w walce. No, czyli musimy oczyścić centrum terenu. Jeżeli dojdzie tam do jakiejś walki, no to musimy sprawić, żeby oddziały przeciwnika, które brały udział w tej walce, po prostu zostały zniszczone. No i wtedy możemy zrealizować ten obiektyw. Myślę, że to jest raczej obiektyw gdzieś tam od trzeciej tury wzwyż do realizacji, czyli jak już mamy troszeczkę oczyszczone pole bitwy i możemy, i oczywiście mamy na tyle jednostek, bo to jest dwa lub więcej, no czyli dwa to jeszcze spoko, ale więcej to już mógłby być problem. I wtedy te jednostki po prostu możemy tutaj umieścić, znaczy możemy przemieścić do centrum pola bitwy po to, żeby właśnie zrealizować tą taktykę. Przejmij flanki, take the flanks, otocz wroga, następnie zbliż się, by go zabić. Wykonujesz tę taktykę bitewną na koniec swojej tury, jeśli masz co najmniej jedną swoją jednostkę w promieniu 6 cali od każdej krótkiej krawędzi pola bitwy i żadna z tych jednostek nie znajduje się w całości na przyjaznym terytorium.
I również żadna z tych jednostek nie mogła być rozstawiona w tej turze, czyli że jakieś jednostki przybyłyby na pole bitwy, na przykład poprzez przywrócenie jednostek, jest taki ability, który pozwala nam zniszczone jednostki przywrócić na pole bitwy, no to ta jednostka właśnie też się do tego nie będzie liczyła. No czyli rozstawiamy, umieszczamy, tak jakby przemieszczamy jednostki w ten sposób, żeby znalazły się w 6 calach od krawędzi pola bitwy, czyli no musimy je tak trochę rozrzucić po polu bitwy. No i ważne, że to nie może być krawędź, która należy do naszej strefy rozstawienia, czyli tutaj musicie sobie teraz to troszeczkę wyobrazić na polu bitwy. Mamy tutaj krótkie krawędzie dwie, no i powiedzmy sobie w zależności od tego, jakie mamy rozstawienie jednostek na polu bitwy, te krawędzie będą albo z jednej, albo z drugiej strony dostępne. Zazwyczaj będzie to wymagało i tak przejścia przez całe pole bitwy na drugą stronę, żeby tam te jednostki umieścić. Dodatkowo, kiedy będziecie grali w taką rozszerzoną wersję gry, czyli skoczycie na kolejny poziom, no to można używać dodatkowych battle tactic, które należą do konkretnych stronnictw, czyli mamy tutaj Order, Death, Chaos, czy też Chaos i Destruction. Czyli w tej sytuacji każde z tych stronnictw, w zależności właśnie do którego wasza armia będzie należała, będzie udostępniało jeszcze dwie dodatkowe taktyki bitewne, które możecie zrealizować. No i na przykład to, co tutaj widzicie, to są karty, które znajdują się właśnie w tym zestawie startowym Skaventide, gdzie macie właśnie Handbooks General to się nazywa i tam jest między innymi są różne battle taktyki też na takich kartach umieszczone, gdzie mamy pokazane mapy, jakie są warunki zwycięstwa w danej bitwie i tak dalej. Są to bitwy zebrane już z kilku lat, jeżeli chodzi o samą grę Age of Sigmar. No, zmodernizowane, dostosowane do nowych warunków, ale te battle plany są dość podobne do tego, co było wcześniej. No ale mamy je w jednym miejscu, są zgromadzone i możemy ich spokojnie używać właśnie do tej nowej edycji. No a przy okazji zawsze macie tutaj Universal Battle Tactics, czyli macie te podstawowe taktyki właśnie, o których Wam przed chwileczką opowiedziałem. Tych już nie będę omawiał. No one, tak mówię, to już jest poziom taki zaawansowany, kiedy gramy już właśnie z tym rozszerzeniem General's Handbook i wtedy te battle taktyki tam się pojawią i wtedy będziecie mogli ich sobie używać.
I to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. W kolejnym odcinku postaram się Wam pokazać, jak przygotować pole bitwy, czyli jak zacząć generalnie grać w grę Age of Sigmar czwarta edycja. Oczywiście tradycyjnie zapraszam Was do naszego sklepu osnowa.pl, gdzie będziecie mogli sobie zakupić modele, pędzle, farby, wszystko inne, co potrzebujecie do tego, żeby uprawiać nasze hobby. Gdybyście nie zastali jakiegoś modelu na naszym stanie magazynowym, no to dajcie znać, te modele możemy dla Was specjalnie zamówić. Czasami jeżeli są to modele, a przy Age of Sigmar niestety przy niektórych modelach jest to dosyć tradycyjna forma sprzedaży przez Games Workshop, czyli modele są dostępne tylko na ich stronie online, no to wtedy jak najbardziej my też te modele możemy dla Was sprowadzić. One wychodzą wtedy ciutkę drożej niż takie modele, które mamy z tak zwanego magazynu Games Workshop. No ale tutaj jesteśmy jak najbardziej elastyczni i sprowadzamy również takie modele. Trochę dłużej to trwa, do 14 dni zazwyczaj roboczych, ale jesteśmy w stanie to jak najbardziej zrobić. No to do usłyszenia w kolejnym odcinku.